Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Terrarii Journey's End na trybie Master Mode z Riotonem. Wracamy po długiej przerwie i cóż, dzisiaj będziemy bić Duke Fishrona oraz będziemy się zajmować już kultystami i będziemy bić również dwa pierwsze filary, które są nam najbardziej potrzebne. I na tym zakończymy ten odcinek, a resztę bicia filarów oraz bicie Moonlorda będzie już w kolejnym, ostatnim odcinku, ponieważ został oprócz tego jeszcze jeden odcinek do opublikowania. Także mam nadzieję, że się cieszycie na powrót. Krótki, ale jednak, i zapraszam do oglądania.
Mam.
Co? siedemnaście golda za uzdrowienie się? Co?
Może tego nie rób, dobra. <laughs> sto jeden procent kryto?
Już,
Wcześniej miałem więcej.
już za późno.
Coś, coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak. Z czego w nią strzelać? Chyba z tego. Po prostu. Strzał nie mam za dobrych.
A co ty masz w ogóle za ten? Za łuk? A, ten z...
No ten z... No.
Z Empress of Light.
Już ją zabiliśmy. No. Albo Stingera też mogę w niego nawalać.
W sumie. Dobra, to co? To przywołujemy, tak?
No to leć. A.
Dobra, to czekaj, łykamy poty.
Pola sobie tab, żeby ją widzieć z daleka. I może weź na leczenie, co? Chociaż w sumie na początku można.
No, halo. Jest, mamy go.
Jeśli wyjdziemy z tego, to ona dostanie w kurwu, co nie? <laughs>
E, chyba tak, z tego co kojarzę, to tak.
Masz tą zieloną na defa, y, zmniejszenie, to możesz ją siknąć.
E, to jest żółte, już jest siknięty. Czemu mówisz na nią w żeńskiej formie?
No okej. A, bo to nie wiesz, a widzisz, nie czytałeś lora.
Ogólnie to już jest martwa, czy tam martwy. Nie żeby coś.
Y, poczekaj, jeszcze... Co?
No już.
<laughs> Miała jeszcze sporo H P.
U mnie już miała zero H P, więc...
To jest master? Kurna, harpie, chodź niżej.
Chcesz tsunami?
<laughs> Tsunami? Chyba nie. Chciałem już re- researchować, bo grałem na świecie tak <laughs> z researchem.
Dobra, to co, to lecimy dalej, co?
No to no, wiesz, trofi trzeba, maskę, jeszcze masterowego itema.
Mas... Aha, okej. Ale to poszło bardzo szybko.
Poczekaj, zniknę. Weź przyjmij na damage, no bo ja nie mogę się tutaj ruszać właściwie.
O, widzisz, teraz szybciej leci, bo... Ale nie koło mnie! <laughs> Odejdź stąd. Won, a kysz. I wylecz się, bo jesteś...
Nie. Już się wyleczyłem.
Ty, to za szybko się dzieje. <laughs>
E, mamy masterowy. Pa. Gdzie on jest?
Gdzie?
Czekaj, czekaj. O, jest.
I don't see.
Mini Duke Fishron Milata.
A. No to jeszcze trafi.
E, czekaj, o! Mam... Okej, a gdzie jest mój... moja broń? Chyba ty podniosłeś się, bo przez przypadek mam za dużo itemów.
Nie mam.
Albo wskoczyło mi do Void Baga.
No, no właśnie, gdzie możesz?
O, Bubble Gun, okej. Mamy maskę jak coś.
tysiąc osiemset na per second. O czekaj, bo ja dostałem od niej. Znowu dostałem od niej. Ty muzyki nawet nie słychać. Trzeba było nagrać w sumie.
No. Nie słychać, nie słychać.
A początek fajny muzyczki akurat.
Ale że to tak szybko leci? Halo.
Hmm.
O, Flairon, okej.
Znowu nie dostałem nic ciekawego.
Nie potrzebuję tego Razor Typhoon? Czy jakoś tak?
No, fajne, fajne. Namierzające jeszcze. Spoko.
No, dlatego właśnie to chcę.
dwa tysiące siedemset na sekundę.
<laughs> Ładnie, <laughs> ładnie to leci.
Nice. Jak nie rusza się trzy tysiące, co nie? <laughs> Jezu, same krytyki, bo ja mam sto jeden procent, co nie?
No. Masakra, co tu się dzieje w ogóle?
Ale to easy jest.
O, yy...
Ty, mam tego. Pa na to. A nie, nie widzisz.
co?
Czekaj, poczekaj. Muszę się zdjąć całkowicie. Yy... Patrz, co za mną jest.
Co to jest? Co to jest?
Widzisz? Czekaj, kolorek muszę zmienić. O.
Czemu masz jakieś słoneczko?
Jestem gwiazdą. <laughs> Dewelopera dostałem. <laughs>
Lol, nie wiedziałem, że taka jest w ogóle <clears throat> jakaś rzecz od dewelopera.
I czekaj, całe ubranko ci pokażę dewelopera.
Eee...
O ile nie mam miejsca.
Muszę sobie pochować. Ja dostałem skrzydełka w Fishrona.
<laughs> O, mam, mam, mam. Patrz. Masz.
O! Dziękować.
To mogę rzucić, to mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić. To jest moja zbroja, to nie wyrzucam. Masterowe zostawię. Tsunami. Ej, gówno. Taki Summer West właściwie to jest.
Hmm, ciekawe.
Nie wiem, jak chcesz zobaczyć, to masz.
Nie, nie chcę.
I Cape'a, patrz, dostałem. Ty, bo ja tutaj jestem <laughs> rozebrany. <laughs> Można to powiedzieć.
<laughs> Jesteś rozebrany, powiadasz?
Zgadza się.
Rozumiem. Oj, sorki.
Spoko, i tak muszę zniknąć. Czyli na wagonikach jest trudniejsza w takim razie. Bo dostaję rage'a dodatkowo.
Chyba.
Nie.
No.
Jezu, on nawet nie zdąży przejść w tą drugą swoją formę, tą niewidzialną.
No i dobrze.
O, znowu dostałem tsunami.
Nie widziałem. Ja to.
A to też mam.
Albo taki ten płaszczyk na dole.
Nie wiem, czy to jest lepsze od tej gitarki?
Dla mnie gitarka jest sto razy lepsza. Ta namierzająca oczywiście, to nie? Gitarka.
No tak, tak.
O Jezu, w, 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 ten, wyswitchowałem inną broń. <laughs> Tak wysoko było. Czemu ja robię to bez tego? No tak, bo od razu łowił. Nie czekał. Dawaj mi trofi, kurna, frajerze jeden.
Hmm.
O, mam tego masterowego. To już będzie na ten. Part of the Sea.
Part of the Sea?
Ta, Part of the Sea. No. Ale nieźle bije ona. Ale dostaniesz to za sto osiemdziesiąt przynajmniej.
No trochę bije. To fakt.
No ja sto dwadzieścia teraz.
No.
Ale to jestem wilkołakiem, więc trochę defa już chyba dostaję.
No dostajesz, dostajesz, to fakt.
Ile masz defa, tak by the way? Ja mam sześćdziesiąt dwa.
Czekaj, nie wiem, zaraz ci powiem. Ja mam pięćdziesiąt dziewięć.
No, no to trzy defa masz mniej. No i dawaj trofi, no, śmieciarzu jeden. O, mam tego bubbleguna. Jakimś dobrym buffem.
Też to mam.
Tak powiedzmy, że dobrym buffem.
Ej, halo, <laughs> nie mogę spaść.
O, drugiego masterowego dostałem.
Dobra, i ostatni robaczek nam został.
No, sporo roboczków.
Chyba dziewięć miałem, albo osiem, jakoś tak.
Ja może się nie bawmy. <laughs>
Jeny, jak to leci za nim. Czy tam za nim.
dwa tysiące siedemset, no ładnie, ładnie.
A!
Fajnie, że... Spokojnie, jak na wojnie.
Nie, po prostu kursorem wybiegam.
Tylko muszę zniknąć. <laughs>
O, masz trofi. Z ostatniego akurat.
Jest, ale... No, to nieźle.
Najsu, desu. Aha.
Dla Summonera, nie, to dla maga.
To dobrze, że dostałem cztery tsunami.
Summonera.
<laughs>
Nie, od, od razu nie otwierałeś?
To z, wiesz co, później już ten zostawiałem. Chcesz Demonic Tsunami, czy wolisz to, co masz teraz, coś
Sprzedawaj.
sprzedawać? Dobra.
Tyle ci powiem, to.
E, a ty masz w ogóle te mieczyki od Terraprismy? Znaczy Terraprismy?
Nie.
To tutaj...
Ja nie robiłem przy teraz.
No to tutaj masz ten e, mieczyk dla ciebie.
Dobrze. Dobrze. Podobno miałeś mi nie dać. <laughs>
A wiesz, nie chciałeś, ale teraz znaj mą łaskę i mą dobroć.
Oj, dzięki łaskawco. O, fish, te dostałem. Yy, skrzydełka lepsze.
Mm, też mam.
Jeśli, jeśli przekucie będzie drogie, to ja to pierdzielę.
<laughs> Ej, nie mamy na tego, na Duke Fishrona e, sali chwały.
No tak, no kto miał zbudować?
Nie wiem.
To ja miałem ci z, z tym zepsutym tym przylecieć magicznie i naprawić jako rumak na tym.
No. Dokładnie.
Gdzie były zwierzaczka? Tutaj zwierzaczki były. O Jezu, miejsca na zwierzaczki nie ma.
Łe, tylko siedem golda to kosztuje? Mam siedemdziesiąt jeden platyn, wow.
Też miałem podobnie, ale później sprzedawałem. Pa, pa, złoty wojownik tutaj podchodzi do siebie.
Dzień dobry. A, kurde, widzę.
Ognisty, pa. Sunrider normalnie.
Sunrider. Tako.
Dawaj, bo mam wszystkie potki teraz wypite.
Son Goku. E, e, co?
Zabij ich, no.
E, właśnie chodzi o to, że...
Zabij ich jak zwykle.
Aha, bo tutaj się jeszcze ten pospadali.
Co? <laughs> O jest.
No to na dół pospadali.
Do you know the way?
Do you know the way?
O kurna, ja mam tych bulletów wstawionych. <laughs> Au, to bolało. O, jednak u niego trzeba się ruszać, dobra, nieważne.
No trochę trzeba na pewno. Ale i tak szybko pada. O, dobrego trafiłeś.
To ja.
No i padł. Cyk. Szybko poszło. Mm, dobra, tutaj mamy jaki? Solarowy tutaj mamy. E, w bazie mamy jaki? W bazie nie mamy żadnego. O nie!
Ale...
O nie, mamy na zimowym biomie.
Dobra, i tak tam nie chodzimy.
E, a nebulę mamy
A, pamiętać, że nie, nie da się pylonów używać.
na Crimson.
<laughs> Tak by the way.
Ale lipa.
Veno crafting gdzieś zarzuć. Na przykład tutaj.
Um, czekaj.
O, dobra, jest.
I będzie magiczne takie bardzo. Chociaż specjalnie na to miejsce bym robił, ale... Jeszcze ciastko sobie zjem, usiądę sobie i przemyślę swoje sprawy.
Dobrze.
No to i tak Vortex będziemy musieli zrobić, więc zimowy i tak wpada.
No Vortex najpierw bym powiedział.
To od lewej można iść, to nie?
Mhm. A potem...
Chociaż broń by było.
Potem Nebula bym zrobił.
No dobra.
Dobra, to idziemy.
Jakiego masz mounta?
Mamy tego. E, Flying Dutchman.
Aj, ja mam tutaj miotełkę najlepszą.
Miotełka jest gorsza od tego.
Nie, no lepsza jest.
Gorsza jest. Ej, nie zmienili czasami tego? Księżyca na Vortex Pilarze?
Możliwe, rzeczywiście też zauważyłem.
Bo pierwszy raz widzę, żeby tak wyglądał.
Teraz masz... Teraz ci się pokazuje pierwszy pasek, to ile mobów zabiłeś, co nie?
Mhm.
A drugi dopiero od ten. O Jezu.
Trochę chyba lagi były, co?
No, wiesz ile... Pół miliona obrażeń z-, zadałem. <laughs> Bo wszystko, wszystko strzeliło w jednym, y, momencie, co nie?
Jezus Maria, co?
Wszystkie te pociski namierzające.
Mhm. Oh fuck.
I od razu spojrzałem na damage per second, pół miliona. <laughs>
Nice.
Polecam z góry nawalać do nich. Jak masz namierzające, no to wiesz, i tak one dolecą.
No tak. To jest akurat dobre. Sru, tu, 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 tu. Ogólcie się.
Co?
No bo ja strzelam z żyletki, no bo Razor.
One się nie Nie, weź, to nawet mi nic nie mów o polskiej wersji.
<laughs> Nie, ja nawet nie wiem, jak to się nazywa w polskiej wersji.
Co jeszcze powiesz? Co jeszcze powiesz po polsku, no?
E, rybocep.
Może zielenica, co?
Rybocep.
O Jezu. Może zielenica jeszcze. Chociaż to jest zielenica i zrozumiałe.
No.
O, leczymy się, no.
Nie no, trochę muszę.
Ty chodź do mnie na chwilę. To ci pokażę. Czekaj. Ja się fajnie kręcę na tej miotle. O, widzisz?
LOL!
<laughs>
Co jest?
Ją.
<laughs> Ale zajebiste. <laughs> Helikopter.
Wrum, wrum. Nie wiedziałem, raczej... Wiesz, tutaj... Czekaj, wezmę sobie na konsumpcję, bo jednak chlorofitowe tutaj bulety są. Chociaż w sumie. O, no i tyle, no.
Oh fuck, mam debuffa przez nich. Wydupiać mi z tym debuffem.
<laughs>
O, jest. Dobra, apaj.
Coś wypadło? Nie. Masz już wszystko?
No, manę na przykład teraz. O, <laughs> patrz, czapeczkę mam tego.
Kogo? Eee, tego, tego.
Ci. Śnieżna muzyka, jaka relaksująca jest.
A, bo ty masz tą nową muzyczkę.
No jaką nową, starą. Wie-, a wiesz, jakiej fajnej gierki? Ponoć mają ją, e, znowu wznowić. Nie wiem, czy wiedziałeś.
Spelunki, czy co?
Nie, Otherworld to nie.
Co? Nie mają jej chyba.
My nadal wierzymy. <laughs>
Mieli udostępnić ten yy, kod chyba.
Ale nie wiem, czy uzbieraliśmy tyle.
A, też nie wiem. Lecimy na Nebulę, jak coś.
No tak, no przecież lecę.
Dobrze, dobrze. Tak cię tylko...
Na rakietki się z-, teraz rzucę.
Oj, Nebula, to będzie ciężki orzech do zgryzienia.
Czemu?
Bo to jest ciężka ogólnie.
Te laserki najgorsze i tyle.
I jeszcze jak będą na ciebie siadać ten. Jak na Vanisha będą siadać, no to wiesz.
No nie. Mini nuki lecą właśnie. A, bo to no, okej. <laughs> Ja w Stardust chciałem nawalać.
Nią.
W sumie mogę nawalać.
Tu jest.
Tepnę się, będzie szybciej.
Chyba rękawica jest na początku lepsza, no nie?
To zależy. Jeśli chcesz na event, no to wiadomo, że ten...
Że ta sfera nebulowa.
No, wiesz, na Pumpkin Moonie co ona robi? Masz na cztery użycia jednego tego...
Nie wiem.
Yy, Pumpkinga właściwie.
O, panie. Ładnie. Eee!
No ładnie, ładnie. Bardzo ładnie.
Kurde, Nebula jest jak zwykle jednym z trudniejszych. Co? Co?
No ja dostaję od nich po dwieście, więc może to...
No ja też dostałem właśnie dwieście. O wow.
No spokojnie sobie lataj. Przecież no. Nigdzie ci boss nie ucieknie.
Te lasery są przejebane.
O, dostałem twojego heala. <laughs> Nie wiem jakim cudem. Ty dostaję twojego heala. <laughs>
Bo mam tego, yy, rzuciłem chmurki.
Chmurkę. Okej. Dobra, trzeba na szybko. Wrum, wrum. Chociaż w sumie nie na szybko, bo tak.
<laughs>
Evolution Beast? Kurna, co to jest?
No są takie. One wyrzucają te takie zrypane kulki, które namierzają cię. Z tego co kojarzę, to one chyba właśnie to robiły.
Te pociski też namierzają, które strzelają, co nie? Ja tak randomowo też nie strzelam.
A one nie strzelają prosto?
Nie, oni się namierzają. Znaczy wiesz, łatwo to uniknąć, bo wiesz, jak strzeli, no to wiesz.
Lol.
O kurna, no właśnie, dostałem za dwieście szesnaście jeszcze od krytyka od niego? Niemożliwe. Oby nie zadają krytyku.
No.
O, pies nam. Sparki. Mamy Sparkiego teraz.
Sparki?
Mogłem sobie zrobić broń właściwie, ale dobra.
Sparkles? Kapitan Sparkles? Ała, dwieście pięćdziesiąt cztery.
Właśnie, jak ci się podoba update cave'ów w Minecrafcie?
Wiesz co, jak tak patrzyłem, to zapowiada się całkiem fajnie.
No, Lightning Rod jest taki trochę bez sensu. <laughs> No czekaj, już można strzelać do tego przecież.
Lightning Rod to które to były? Wiesz co, jakoś tak się nie zagłębiałem, ale jakieś takie rzeczy, które
Czemu ja nie mogę, nie, nie, właśnie.
zwróciłem uwagę, no to ten, no to były całkiem fajne.
Generator świata kozacki, że zmienili te generatory nie świata, tylko cave'ów całkowicie, co nie?
Mhm. Też, ło, dziewięćdziesiąt trzy Nebula ten.
Ja sobie zrobię broń, dobra? Pyk, pyk.
Ja też.
No tak. O nie, tu, tu się blokuje. Siema, ja wilkołak.
Te aksolotly y, są fajne.
Stać mnie w sumie na łuk też. W sumie też kupię sobie łuk.
A mnie na Nebula Arcanum i Nebula Blaze.
Chociaż czekaj, ej, chodź. Podliczymy wszystko. Crafting.
Bo siedemdziesiąt pięć mam teraz. Gdzie jest ten?
Aby zbroję mieć, to trzeba mieć dziesięć, dwadzieścia i piętnaście.
Gdzie jest Kate?
To stać mnie. No tutaj, przy mnie stoi.
Nie mogę go kliknąć. O, dobra jest. E, czekaj.
Tylko aż na mnie. trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, czyli piętnaście, czyli jeśli zrobię łuk, to nie będę miał zbroi.
Zbrójkę. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, e, czterdzieści pięć, a mam siedemdziesiąt cztery.
<laughs> Zgadza się, nie będę miał ten, jest tylko...
siedemdziesiąt cztery, czyli czterdzieści pięć minus siedemdziesiąt cztery to jest dwadzieścia dziewięć, dobrze liczę?
Oj, matematyka. Kurak przydał.
dwadzieścia dziewięć, no. A nie, trzydzieści będę miał. A czekaj, a ta Arcanum ile kosztuje? osiemnaście. Łe, to mogę zrobić. Dobra, to trzeba jeszcze to przekuć.
I wtedy chyba to pójdzie w odstawkę. I nie wiem, czy coś jeszcze. Kurde, za dużo mam dobrych broni. Jak już są jakieś bronie dla maga, to już są mega dobre. Te late game'owe. Lazy, quick, damage, lazy.
Z Empress of Light możesz sobie wyrzucić to, co ci tam strzela, trzy pociski. Gitarka jest sto razy lepsza.
Zależy.
Może tak, może rzadko, ma taki rzadki rob.
Zależy, ci powiem.
O, przekuwanie. Nie wiem, czy mnie będzie stać w ogóle.
Mm, ja mam siedemdziesiąt jeden platin.
Już stać. <laughs> No, nieważne.
Czekaj, czekaj. Nebula Glove. Potrzebuję.
Chyba Godly. Yy, wiem, że ten, ten pocisk, ten, ten różowy, co strzela, ma kiepski prefiks. Naprawdę kiepski prefiks.
Mm, jest...
Rapid może być. Znaczy, nie Rapid, Rapid.
Yy, czekaj, czekaj, bo je, najlepsze na tą yy, na tą rękawicę jest Demonic lub Deadly albo Mystic.
Mystic na mana.
Ja mam Manic, Keen, Adept, Keen, Deadly. A, a Demonic ile daje? Bo Deadly daje dziesięć do damage'u i osiem do speeda.
Nie wiem, no wybieraj sobie jak coś tam.
Dobra, niech będzie ten Deadly, bo nie chce mi się tracić golda.